Pytacie, czy mieszkam z mamą i Igorem, czy tylko ich odwiedzam. Mieszkałem z nimi dwadzieścia sześć lat. Tam jest mój dom, zawsze byłem na miejscu, gotowy do działania. Natomiast przez kilka ostatnich lat żyłem w związku czterysta kilometrów na odległość. Spotykaliśmy się raz w miesiącu z Laurą e, na trzy dni, czasem na cztery. To było trudne dla mnie, dla niej, dla całej tej relacji. Natomiast wiem, że była to osoba, której chciałem poświęcać ten czas, a ona chciała mi. Się udało po długim czasie i wielu rozmowach. Laura przeprowadziła się do mnie i zostawiła swoją część rodziny na Śląsku. Za to jestem jej ogromnie wdzięczny. Tobie, tak, tobie. Wiem, że oglądasz. Jestem wdzięczny, bo pozwoliło mi to ruszyć dalej z moim życiem, ale bez zostawiania Igora. Wynajęliśmy mieszkanie praktycznie na tej samej ulicy, bo to jest dziesięć minut spacerkiem do mamy. Jak sobie skrótem przeskoczę przez płot. Wtedy, kiedy mogę, to pomagam. Wtedy, kiedy trzeba, to jestem. I to się nie zmieniło. Czasem się łapię na tym, że mam wyrzuty sumienia, że z nimi nie mieszkam. Chociaż nie powinienem mieć, bo zrobiłem wszystko, żeby pójść dalej do przodu, jednocześnie ciągle tam być. Wiem, że muszę też dbać o siebie i o swój związek, o przyszłość. No i czasem jest to ciężki kawał chleba, ale staram się wszystko ogarnąć. Jutro rano znowu na badania, więc w pracy wolne i lecimy na krew. Bo choć mieszkam gdzie indziej, to nadal jestem tu. Dobra, dziś każdy filmik kończę jakimś zajebistym cytatem. Co nie, to nawet nie będzie cytat, bo to ja to powiem. Wtedy będzie można cytować.